Zadajmy sobie pytanie, czy patrzysz uważnie? Która z tych dwóch monet ma większą masę? Obydwie są wykonane z takiego samego materiału, jest to złoto. Jedna jest gruba, druga jest cienka. Jedna ma dużą średnicę, druga małą. To zapnijmy pasy i jedziemy z materiałem. Spodziewam się komentarzy dotyczących tego, jaki termin powinienem poprawnie używać w trakcie nagrywania tego odcinka. Terminy masa i ciężar w potocznej mowie, rozmowie są często używane zamiennie, a te dwa słowa nie oznaczają jednak tego samego. Aby było ciekawiej, dyskusje na forum w internecie, na Discordzie także nieraz rozbrzmiewają w temacie terminów waga, masa. I można powiedzieć tak, że fachowcy, w tym przypadku głównie fizycy, technicy, różnice między masą i wagą znajdują. Język ogólny, którym się posługujemy, jednak zaciera tę różnicę, szczególnie przy inwestycji w złoto i srebro fizyczne, nie zwracamy na to uwagi. Teraz co trzeba rozróżnić? Skupmy się mocno. Masa jest to wartość skalarna, liczbowa, wyrażona w kilogramach, która jest niezależną od wartości siły grawitacji. Oznacza to, że masa ciała o wadze 1 kg będzie taka sama na Ziemi, jak i na Księżycu, bo jej wartość wyliczana jest jako iloczyn gęstości i objętości. Mamy tutaj ciężarek 100 gramów o masie 100 gramów. Ten ciężarek 100-gramowy, a także ta moneta, która katalogowo ma 6,45 grama, mają jednoznacznie określoną masę. Mówiąc krótko, masa to ilość materii. Z kolei ciężar, czyli siła ciężkości. Ciężar to wielkość fizyczna, która charakteryzuje zależność między masą, która znajduje się w takim ciężarku, materią, a wartością przyspieszenia grawitacyjnego, kiedy opuszczamy taki ciężarek, zrzucamy go na dół. Jednostką ciężaru jest newton, tak? Zwróćmy uwagę, waga kieszonkowa nie pokazuje tutaj nigdzie newton. Ciężar jest to miara wielkości siły, która działa na obiekt o masie, w tym wypadku 100 gramów w wyniku przyspieszenia spowodowanego siłą grawitacji. I tak zabrzmiało to skomplikowanie, ale to można uprościć. W życiu codziennym interesuje nas, do tej chwili przynajmniej, jako stakera metali szlachetnych, krótko to, że ciężar jest to określenie siły, nie skupiamy się na ciężarze, interesuje nas masa. Jak to przełożę na terminologię?
Ciężar monety 20 franków Marianna i Kogut może wynosić, jeszcze raz, ciężar takiej monety 20 franków może wynosić 0, ciężar wynosi 0, gdy nie ma grawitacji, tak jak w próżni absolutnej. Jest to taka sytuacja, można powiedzieć, czysto hipotetyczna, gdyż oddziaływanie grawitacyjne jest wszędzie. Do pomiaru ciężaru wagi potrzeba wagi sprężynowej. To nie jest waga sprężynowa, więc nie mówimy o ciężarze. Natomiast masa monety Marianna i Kogut to wielkość skalarna, liczba. Nie może wynosić 0. To tutaj istnieje, to jest obiekt fizyczny. Jest moneta zbudowana z materii, z atomów, złota, miedzi i resztkowej ilości innych pierwiastków. Ta moneta w dowolnym miejscu we wszechświecie podczas pomiarów będzie mieć taką samą masę. Masa może być mierzona za pomocą wagi kieszonkowej, takiej jak tutaj waga jubilerska. Co chciałbym, żebyśmy wynieśli z tego wstępniaka, to biorąc na bok te kwestie techniczne, o których mówiłem. W fizyce newtonowskiej jedno i drugie. Masa, waga to właściwie to samo. W reklamach monet, walorów stakerskich, sztabek, czy też przedmiotów kolekcjonerskich wkrada się jednak błąd, bo zamiennie używane są dwa słowa. Masa oraz waga. Nie jest to wielce rażący błąd dla przeciętnego użytkownika języka użytkowego, jeszcze raz powtórzę, w szczególności stakera metali szlachetnych, ale błąd jest błędem, więc warto zwracać uwagę na terminy, pamiętać, że waga oznacza urządzenie. To jest waga. 1,01 grama to nie jest waga monety, to jest masa monety. Więc waga oznacza urządzenie, na przykład takie, i w niniejszym materiale będziemy posługiwać się terminem masa.
Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zostaw lajka, zapraszam do subskrypcji kanału, pozostawienia komentarzy. Dziękuję i do usłyszenia.